W dzisiejszym odcinku sprawdzimy garaże youtuberów! Co się w nich znajduje? Tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku! Ej, Papilon, jestem bardzo ciekawy, co będzie w garażu Wojana, bo zobacz, że on jest jako pierwszy!
Ej, ile tych garaży tutaj jest w ogóle?
Jest ich naprawdę mnóstwo, ale każdy z nich pewnie skrywa coś niesamowitego, a wiesz co? Jestem bardzo ciekawy w ogóle, dlaczego to nie są ich garaże.
No, a co jest gdzieś opisane?
No zobacz tutaj, tutaj jest napisane, zobacz. Oddane za darmo, bo Wojan kupił większy, czyli co?
Za darmo! To bierzemy!
Oddał po prostu ten garaż, żeby, wiesz, bo kupił sobie większy, no to jest ciekawe, ale czekaj, czekaj, skoro on go oddał za darmo, to może być on pusty przecież!
Nie, no nie, na pewno coś będzie.
Myślisz, że będzie? No dobra, słuchaj, no to w takim razie...
Pewnie jakieś kusi pajęczyny.
Kusi pajęczyny myślisz? No nie wiem, zobaczymy zaraz, co Wojan zostawi w swoim garażu, więc dobra, poczekajcie, patrzę, pu, pu, pu. Ej, ja już coś tam widziałem, patrzcie, no co to jest?
Ej! Normalnie auto.
Ej, no zostawił stary normalnie furę i to jaką?
A to jedzie?
Stary, no weź, spróbuj.
O kurde!
Wow! Ale to jest głośne! To normalnie driftuje, stary.
Jakie to jest szybkie!
O, ja nie mogę, to jest mega, mega dobre. Ej, słuchaj, no to w takim razie mamy za darmo furę od Wojana. Dzięki, Wojan! Ale czekaj, bo tu jest coś jeszcze, ma telewizor. Okej, czyli ogląda sobie telewizję i tutaj są jakieś shulker boxy, a to...
Opony.
<gasps> Patrz to.
Ile co on zostawił w tym garażu?
On zostawił tyle diamentów w tym garażu, to jest niesamowite. I jakąś jeszcze tutaj ławkę ciesielską, no wygląda to całkiem spoko. No i w sumie parę kółek, no dobra, no ale te auto zdecydowanie było kozackie. O i patrz, co on ma w ogóle w garażu.
Wiatrak.
Wiatrak ma, pewnie se tak leżał tutaj, o i wiało mu.
Ej, no ale nie no, ten garaż jest przemocny.
No i jeszcze za darmo go dodał, no to naprawdę, naprawdę super. Ale słuchaj, słuchaj, bo tam jest garaż mój i troszkę się boję, co w nim będzie.
Lolo! Patrz jak to szybko jeździ.
Ej! No właśnie widzę, to jest jakaś mega szybka fura, tylko nie wjedź w żaden garaż, bo wybuchnie! O nie, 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 uf, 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 dobra, było bardzo blisko.
Wow.
O, dobra, ale zobacz.
Zabrany, bo Lolo nie płacił czynszu.
Upsi, no trochę tak było, nie zapłaciłem czynszu za garaż, no i został mi on zabrany, ale nie pamiętam totalnie, co w tym garażu było. Co to? Okej.
Pola?
Dobra, tutaj jest dużo Coca-Coli, widzę. No tak, no bo dużo Coca-Coli zostawiłem i mój rower, ej, co tu robi mój rower?
Czemu to jest tyle coli?
No bo, ej, ale bardziej się zastanawiam, czemu zostawiłem majtki w garażu.
I majtki. <laughs> A to?
Pewnie robiłem pranie, a to... <gasps> To jest moja wełniana skrzynka, czy ty to widzisz?
Skrzynka. To takie coś istnieje?
No istnieje, ale to tylko w świecie owiec, ale zobacz, drewniana skrzynka, znaczy nie drewniana, tylko wełniana, a co tu jest?
Wow!
<gasps> Mlecyki, biorę je wszystkie, bo co moje mlecyki, no muszę je zabrać.
Fajne te garaże.
No powiem ci, że te garaże naprawdę spoko, no ale wiesz, no został mi on zabrany, bo nie płaciłem czynszu, to troszkę słabo, ale no dobra.
I zabrali ci kole.
Było, jest kola, jest rower, jest, no majtki moje są, no i jest dywan, no ale powiem ci szczerze, że no garaż Wojana no lepszy był, no na pewno Kosztował.
A gdzie auto?
No wiesz co, ja chyba nie miałem auta nigdy, więc dlatego tutaj nie ma auta. Ale czekaj, zobacz, Pimpek! Pimpek zapomniał, że ma garaż.
Pimpek zapomniał, że ma garaż. Aha.
<laughs> Pimpek po prostu zapomniał, że ma garaż i zostawił ten garaż tutaj w tym miejscu. No dobra, no to co, zobaczymy, co ma Pimpek w ogóle w garażu. Też jestem bardzo, bardzo tego ciekawy, bo to jest w sumie trzeci garaż. Dobra, dawaj, chodź, zobaczymy, co będzie miał Pimpek w tym garażu.
Otwieramy!
Patrzcie, o, dobra. Okej, ej, co ty? Co to on ma w tym garażu?
No, ale staroć!
Co to? Ej, on ma Nintendo!
Ale starocie!
On ma Nintendo, ma jakiegoś kwiatka. No dobra, ma kwiatka. Co?
A co to na ścianie?
Chipsy!
No faktycznie.
Ej, to co on? On sobie gra normalnie na telewizorze, na Nintendo i je chipsy?
Patrz, jaki ma telewizor.
No właśnie widzę, telewizor ma mega, mega stary.
<laughs>
Oj, patrzcie, ma tutaj wiatrak normalnie. Ej, wyłączyłem go. Ty! Normalnie wiatrak mogę wyłączyć, ale super.
A patrz te światła u góry.
Ej, właśnie, nie zauważyłem tego. On ma tutaj światła drogowe chyba.
No, no.
Albo jakieś wyścigowe, ciekawe skąd to ma, ale gdzie jest jego fura? On nie ma żadnego auta, to jest niemożliwe, ale ma deskorolkę.
Deskorolkę ma.
No, tylko nie może chyba, nie może na niej jeździć, ona jest chyba zepsuta. Ma jakieś kwiatki, o, jakiś obraz. No i w sumie to tyle, no tak wygląda w sumie garaż Pimpka.
No ty miałeś lepszy.
No, ja miałem, no w sumie czy lepszy, no miałem majtki i miałem...
Na razie ten jest na razie najgorszy.
<laughs> No, na razie Pimpek się nie postarałeś w swoim garażu. Oj, dobra.
Czemu pobiłeś Pimpka?
Przepraszam, Pimpek, już nie będę ci tak robił, ale wiesz co, twój garaż był troszeczkę gorszy niż mój. Ale dobra, poczekaj, mamy kolejny garaż Dave'a.
Dave'u!
I dlaczego ten garaż Dave'a został opuszczony?
Myślał, że nie trzeba za niego płacić.
A, no to Dave'ie, słuchaj, jak wynajmujesz garaż, to za niego trzeba płacić, więc no nie masz garażu niestety, ale teraz mamy go my, więc zaraz zobaczymy, co jest w tym garażu, więc uwaga, uwaga, pół, uwaga, pół, i dobra, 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 ale stop, zanim zobaczycie, co jest w tym garażu, ej no, cicho, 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 nie mów widzom, ja zanim zobaczycie, co jest w tym garażu, musicie zostawić łapkę w górę, o, dzięki, dobra, no, ten, o,
Auto! <laughs> Jaka fura, Mustang!
Ty, ale co on ma za furę? Ja tak, jakaś stara to jest fura chyba.
Ej, ale kozackie.
Ty, ale mega ładna. Poczekaj, wsiądę do ciebie.
Słyszysz, jak brzmi?
Poczekaj, brzmi, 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 tylko muszę do ciebie wsiąść. Dobra, jestem. Dawaj. Wow, patrz to, jak to jedzie fajnie. Dawaj i bokiem.
Uuu.
Nie! Czemu ty wjechałeś w to? Dobra, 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 dobra. O nie, o nie, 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 nie.
Poczekaj!
O.
Nie!
Zepsułeś garaż Wojana, to jej się na pewno mu nie spodoba. No ale trudno. Nie! Ja stąd wysiadam, ja nie będę ja już wysiadam, ja nie będę uczestniczył w niszczeniu garaży.
<laughs> Lolo, twój garaż jest zniszczony.
Nie, wjechałeś mi autem Dave'a w garaż i jeszcze straciliśmy pewnie furę przez to.
<laughs> Lolo, co ty mówisz?
No nie! Ale czemu ty to zrobiłeś?
Ale patrz, auto jeszcze żyje.
No auto jeszcze żyje, ale mój garaż już nie żyje. Ale trudno, garaż się na pewno naprawi, ale poczekaj, co ma Deyv jeszcze w garażu? No dobra, widzę, że ma, o, ma wyjście ewakuacyjne, czyli ma informację, gdzie po prostu uciekać, więc to już na plus. Korki ma, patrz! Zawsze się mówiło, że na przykład wywala korki, to są chyba te korki tak zwane.
A tak, żeby włączyć światło i tak dalej.
Tak, czyli, a nie wiem, jak to się nazywa profesjonalnie.
Ej, ale ma tą klimę.
Wentylację, to jest wentylacja. A, już nie ma wentylacji, bo zniszczyłeś wentylację.
Jak to działa?
No, ale faktycznie ma normalnie wentylację i to widać przez tą wentylację, ale super. O, ma gaśnicę i ma śmietnik. Ej, czemu on wyrzucił? Patrz, co on wyrzucił.
Jajko? Tost z bekonem.
Jajko wyrzucił. On tost... On wyrzucił tosta z jajkiem?
Nie, tost to wyrzucił.
Nie! Tosta wyrzucił. Oj, patrz, i on pewnie gra sobie w kosza tutaj. Normalnie tak, oj, pu. Oj, się rzuca. No, ja nie trafiłem akurat.
Nie, ale fajne, miał fajne auto, miał.
Miał super auto naprawdę i ja nie wiedziałem, że Deyv ma w ogóle taką furę. No wygląda to naprawdę...
Ej, pomóż.
Koks. Tylko uważaj, żebyś nie wypadł z tego. O, poczekaj, czekaj, dobra.
O, zrób mi ścieżkę.
Już próbuję ci zrobić ścieżkę, tylko... O, ty jesteś zablokowany. O, dobra, czekaj! Nie!
Wow!
Dobra, ty, stop, stop, stop!
Ale mocarz!
Ty, to z tym autem coś się dzieje niedobrego, wyjdź z niego, please.
Ej, on jest zbugowany? Co jest?
Jest zbugowane, no! Nie, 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 proszę, nie, nie rób nic, nie rób nic.
Dalej?
Jest bardzo zbugowane, patrz, co się z nim dzieje. Ej, ono się porusza.
Ej!
Dobra, dobra, zostawmy je, zostawmy je.
Co się dzieje? On się trzęsie!
Zostawmy je w tym miejscu, bo to w ogóle nie ma co ten. Ale zobacz, co my mamy teraz.
Ej, mój!
O, patrz. O, Palion wyjechał do USA i zapomniał go opłacić.
No chyba żart.
No dlaczego nie opłaciłeś garaż? Zapomniałeś zapłacić za garaż?
Jak nie opłaciłem? Ej, czemu tak ciemno?
No dobra, dobra, ale ty co tu jest tej? <gasps>
BMW!
Stary, ty masz trzy auta, ty masz największy garaż!
Jaki wielki! Ej, zapomniałem, że ja takie rzeczy mam.
Patrz, ty masz BMW swoje normalnie. Ty masz w ogóle jakieś czarne jeszcze BMW, to jest twoje stare BMW, czy jakieś nowe kupiłeś?
No nie, no stare, stare.
Wow! Co nie, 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 ty masz Lambo?
No.
Ty nie mówiłeś, widzowie przecież chcieli, żebyś kupił
Nie!
Nie!
<laughs> Nie! Ej, wiesz, że ja nawet nie...
No i właśnie nie masz Lambo.
Ja nie kliknąłem niczego, to samo pojechało.
No dobra, no w takim razie to był chyba sabotaż i to zniszczyłeś garaż.
Nie, mój garaż!
No dobra, ale zobacz, co się zachowało, klimatyzacja się zachowała.
O, to najważniejsze.
Klima się zachowała, a tutaj nie pamiętam co było, to było łóżko chyba było.
Czekaj, no naprawię. Już nie mam Lambo, widzisz?
Tutaj było chyba łóżko i w sumie szafeczki, więc w sumie tutaj po prostu pewnie sobie spałeś, co? Czasem raz po raz.
No, i już nie mam Lambo.
Ej, a co to jest to?
To. To?
To.
Wino.
Wino?
Wino. No?
No, nie mogę, dobra, dobra, dobra. A tutaj co masz?
A co, źle?
Ej, a tu zobacz co masz, co to masz, jakieś też jedzenie chyba. Ty masz lodówkę.
O, zostaw, bo to zgrzybiało, zagrzybiałe będzie.
No właśnie widzę, fuj, to jest pełno pleśni. No dobra, nie podoba mi się. Ej, fajne obrazy masz, zobacz. Masz obrazy takie dziwne, takie nie wiem, minecraftowe, takie zobacz.
No dobra, ale ej, widzę, że wyjechałeś już swoją BM-ką.
I fajne to obrazy. I patrz, dwie klimy w jednym garażu.
No trzy!
Trzy!
To ty naprawdę musiałeś przez te auto mieć mega gorąco w tym garażu.
Trzy klimy. <laughs>
No tak mi się wydaje, no dobra, ale zobaczymy, co ma teraz Milki w swoim garażu. Ale czemu Milki straciła garaż? Kot pogryzł właściciela garażu.
Aha.
Czyli Vincent pogryzł właściciela tego garażu i Milki przez to straciła garaż.
Mhm.
No to się nazywa wtopa, no ale zobaczymy w takim razie, co Milki ma w swoim garażu.
Wow!
Co to za furka?
Ej, ładne, takie Porsche.
Ej, ładne, ej. Ej, kota ma tu, cio, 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 patrz.
<gasps> Vincent.
Tutaj śpi kot, to jest chyba Vincent.
Ten co pogryzł.
O nie, tak, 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 oj, Vincent, Vincent, dobra. Cesar tu śpi, a my tylko weźmiemy furkę, dobra? Ciebie zostawimy.
Ale skitrany.
No, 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 ale on chyba, koty chyba lubią spać w takich miejscach, takich, wiesz, skitranych właśnie. No dobra, ale czekaj, trzeba wejść do tej fury, może przez okno wejdę. O, jestem. Dobra, dawaj, wsiadaj.
Wow! Jedź, jedź.
O, dobra. Dobra, patrz to, ej.
Chodź.
Ale wolno jeździ, ej, ale driftuje.
Driftuję.
Dobra, czekaj, ja teraz próbuję wjechać na drogę. Dobra, i, dobra, nie robi nic, dobra, wjechałem na drogę. Ej, dobra, to auto Milki nie jest może jakoś mega szybkie, ale się fajnie prowadzi w miarę. Oj, dobra, za dużego drifta dałem, no dobra.
O kurde.
Ej!
O kurde.
Ty tak nie rób tym autem lepiej, nie? Bo to się rozbijesz zaraz, za 3 sekundy się zaraz rozbijesz. No dobra, ale to w takim razie garaż Milki miał w sobie super auto.
Ale był Vincent. Był Vincent.
No i był Vincent, no to naprawdę, naprawdę super. Ale czekajcie, czekajcie. Co jest następny? Następny jest garaż Bola. Patrz, zobacz to.
Bolo! Ma garaż w ogóle swój?
Poczekaj, Bolo jest za młody, by mieć garaż, skłamał wiek.
<laughs> No właśnie, 5 lat ma, dlatego zdziwiłem się.
<laughs> No właśnie, więc jak myślisz, co może mieć Bolo w garażu w takim razie?
Bolo w garażu może mieć zabawki dla dzieci.
No? Zabawki? No to zobaczymy, co będzie miał Bolo w garażu!
Zabawki dla dzieci.
Co on ma? Aha, to on ma słaby garaż, on ma tylko jakiś skuter.
No ale beznadzieja.
Beznadzieja! Ma jakiś skuter, ma jakieś gacie.
No ja mam majtki tak samo jak ty.
No i ma koszuleczki swoje ze skina tutaj normalnie wywieszone. No i ma Coca-Colę! Dobra, dam mu więcej Coca-Coli. O, więcej Coca-Coli. Coca-Cola jest super.
Nie, bo będziesz znowu się zamienisz w kole jak ostatnio.
No dobra, dobra, to mniej Coca-Coli w takim razie. No dobra, ale Bolo tak naprawdę w tym garażu nic nie miał, bo tak naprawdę Bolo w ogóle nie powinien mieć garażu, bo jest po prostu za młody żeby mieć garaż, no ale trudno.
<laughs> Fajne są te opisy.
No naprawdę, a co to jest tu? O, ptyś, to jest ptysia! Patrz, a co to jest napisane?
Tyś wysadził przypadkiem garaż właściciela.
Ptyś Ups, czyli dlatego mu zabrał garaż, ale patrz w ogóle, jak to stoi, tak, taki ten, za tym.
A, bo nikt nie wie, jak wygląda w prawdziwym życiu.
O, nie mogę, dobra, a co tutaj będzie? Ptyś wysadzi, dobra, no to co, otwieramy! P, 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 p.
Oj, co to?
Merol od ptysia!
Ej, ale on ma furę, serio to jest jego fura?
No, na Wojanowicach taką ma.
O ja cię nie mogę, stary, ale to jest fura.
Co to jest podpięte? Co to?
Co to jest? To jest jakieś mechanizmy jakieś takie. Ty, redstone block to jest jakiś taki dziwny. I patrzcie to, i nawet tutaj ma światło i ma pełno redstone'a i ma tą mega furę. A co to jest to?
Bo to jest taki mechanik, on wszystko ogarnia.
Wow, a to? To jest jakiś air conditioner condenser.
Klima!
No ale taka dziwna, taka nie wiem, firmowa, jakby normalnie w jakimś firmie.
Bo to powinno być na zewnątrz.
Ale no widzisz, on ma w środku, dlatego mu pewnie zabrali, co? <laughs> No dobra, ale widzę, że są jeszcze jakieś kwiatuszki. No i w sumie tak to się prezentuje, no i oczywiście furka, ale fureczka ty. Dobra, trzeba się przejechać fureczką, ptysia.
Kto miał na razie ten...
Najlepszą? No chyba ty miałeś najlepszy, miałeś trzy fury, nie?
No.
Ej, dobra, ta fura tak leci, patrz to.
Ej, uważaj!
Przecież ta fura jest kozacka. Ej, dobra, ten Merol jest naprawdę...
Jedziemy.
O nie!
Co ty zrobiłeś?
Wpadłem do wody.
Co?
Jestem we wodzie. Dobra, fura ptysia została zatopiona. No, ale czekaj, została nam... Ej!
O!
Ty, ale ty latasz tym fajnie, no nieźle, nieźle.
<laughs> Fajnie się... O, Nubek!
No i zobacz, co to zostało. I co to jest napisane?
O nie!
Nubek poszedł na Dirtowice i nie zapłacił. O, czyli...
Nienawidzę Dirtowic.
Czemu?
Bo poszedł tam i nas opuścił.
Aha, o nie, no to faktycznie lipa. No dobra, ale co ma Nubek w garażu? Trzeba to zniszczyć! Ej.
<laughs> Dwa Passaty.
A, czyli ma dwa auta?
Ej, ale inne są.
Co to są za auta w ogóle? To jest serio auto Nubka takie?
No co?
O ja, Volkswagen widzę, jo, jakiś taki brązowy.
Passat, Passat.
Ej, patrz to, on może normalnie szyberdach otworzyć w tym aucie.
Ale jest mega wolne.
O ja, mega wolne, no to dobra, czekaj, ja wejdę do tego po prawej stronie, a ty do tego po lewej stronie możesz wejść, dawaj, chodź.
Nie, no zobacz sobie. Jak to wyjazd nie jedzie.
No bo to jest manual. To trzeba zmieniać biegi.
Patrz jak zasuwam, patrz, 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 patrz jak lecę, patrz jak lecę.
A to trzeba biegi zmieniać.
Nie! Wysadziłem.
Wjechałeś w garaż Tojta?
Tak, wysadziłem, wysadziłem, no.
No nie, no i teraz straciliśmy już wszystko! Ale widzowie, to były garaż youtuberów, którzy mieli kiedyś garaże, ale już nie mają, bo już są nasze!
Pozdro!